Mike Games TV. Feel the power.
Hej, witajcie, tu wasz Mike. Na wstępie do tego materiału chciałbym was przeprosić, że przez ostatnie 3 tygodnie nie było żadnych materiałów, ponieważ w nowy rok wszedłem z problemami prywatnymi, zbiegło się to również z awarią sprzętu, więc nie miałem jak przygotować dla was cokolwiek. Zresztą z powodu problemów i tak pewnie nie byłbym w stanie myśleć o nagrywaniu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mój poprzedni sprzęt jest nie do odzyskania i musiałem kupić na szybkiego nowy laptop, który demonem mocy nie jest i niestety, ale recenzje najnowszych gier odpadają. Taki Wiedźmin 3 hula na nim, ale o ustawieniach wysokich i Full HD można zapomnieć. No więc powód mojej absencji wyjaśniony, więc czas na coś przyjemniejszego. Dziś na dobry powrót, kolejna ciekawostka, ponownie ze świata Gwiezdnych Wojen, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, rozkaz Base Delta Zero. Więc zabieram się za przybliżenie Wam tego strasznego w skutkach rozkazu, który jest domeną nie tylko imperialnej floty. Przedstawię Wam ten rozkaz na podstawie legend, pomimo iż funkcjonuje on w kanonie, ale kanon opisuje go skrótowo, bez żadnej większej głębi i rozwinięcia tematu. Rozkaz Base Delta Zero był jednym z kodów Marynarki Gwiezdnej. Używała go flota Republiki, jak i flota Imperium. Co ciekawe, pod innym nazewnictwem używało tej taktyki Imperium Sith w czasach istnienia, jak i Konfederacja Niepodległych Systemów, czy Wieczne Imperium. Rozkaz ten był jednym z ostatecznych rozwiązań. Był też najbardziej dewastującą operacją militarną w świecie Gwiezdnych Wojen, nie licząc użycia superbroni, a polegał on na totalnym, wielogodzinnym bombardowaniu powierzchni planety. Jest to rozkaz nieodwracalny w skutkach, raz wydany nie może zostać odwołany, więc nigdy nie powodował żadnych nieporozumień, ponieważ był rozważany jako ostateczne rozwiązanie taktyczne. Base Delta Zero był definiowany jako systematyczne i całkowite zniszczenie struktur militarnych, jak i gospodarczych oraz wyniszczeniu całkowitym życia w postaci biologicznej i mechanicznej. Wydawany był w przypadkach, gdzie wrogi opór na danej planecie nie pozwalał jednostkom lądowym na jej podbicie lub gdy przeprowadzenie skutecznej inwazji było niemożliwe. Używano go również, aby likwidować ukryte głęboko pod ziemią wrogie instalacje, takie jak bazy rebelii lub ukryte fabryki droidów. Base Delta Zero był podzielony na kilka stopni w zależności od formy, w jakiej trzeba było go użyć. Zaczynał się od zwykłego bombardowania wyznaczonych wrogich celi, aż do bombardowania planetarnego, które górną warstwę skorupy planetarnej obracało w popiół lub stopiony żużel. Najbardziej destrukcyjną formą bombardowania w ramach rozkazu Base Delta Zero było wielogodzinne bombardowanie planetarne, które miały na celu oczyścić planetę, jak i ukryte pod jej powierzchnią wrogie placówki.
Tak zmasowany ostrzał planetarny dosłownie dezintegrował górne warstwy skorupy danej planety, w następstwie czego była niezdatna do zamieszkania. Z raportów inżynierów imperialnych wynika, że łatwiej by było taką planetę na nowo terraformować, niż próbować przywrócić jej dawny ekosystem. Jest wiele materiałów świadczących o tym, że rozkaz ten używano już w dalekiej przeszłości. Oczywiście dla danej frakcji nazywał się on inaczej, ale to Republika nadała Base Delta Zero ostateczną formę i rozbudowała o różne poziomy użycia w różnych przypadkach. Jeden z pierwszych udokumentowanych wczesnych form tego ataku dokonało Wieczne Imperium, czyli protoplasta Republiki na planecie Tatooine. Teraz już wiecie, w jakich okolicznościach Tatooine zyskała tak malowniczy krajobraz. Lecz używanie tej taktyki w tamtym okresie było niczym w porównaniu do potęgi bombardowań z czasów Republiki lub Imperium. Z raportów wynika, że nawet najbardziej doświadczeni w działaniach inwazyjnych oficerowie Imperium potępiali Base Delta Zero, uznając tę formę doktryny wojennej za niepokojącą. Uznawali oni nawet, że niszczenie całkowite planety w jednym ataku jest bardziej humanitarne. Kolejne przykłady użycia pochodzą z Republiki z czasów wojen klonów. Bombardowań używano do niszczenia podziemnych fabryk i kompleksów militarnych separatystów. Kolejne pochodzą z czasów Imperium, które często stosowało tę taktykę w mniej lub bardziej uzasadniony sposób, a oto kilka przykładów. 19 rok przed bitwą o Yavin. Imperialna flota równa z ziemią planetę Kamas i nikt nigdy by się o tym nie dowiedział, gdyby nie odkrycie dokumentów na temat całej operacji. Czwarty rok przed bitwą o Yavin. Moff Sarnshield wydaje rozkaz Base Delta Zero. W jego ramach zbombardowano kryjówkę przemytników na Nar Shaddaa. Kolejnym przypadkiem nieuzasadnionego okrucieństwa imperialnych dowódców floty gwiezdnej było bombardowanie planety Emberlin. Następnym przykładem jest planeta Milagro. Dokonano na niej bombardowania, aby jej surowce nie wpadły w ręce Nowej Republiki. Imperium jeszcze wielokrotnie korzystało z Base Delta Zero, lecz po jego upadku Nowa Republika odrzuciła tę doktrynę wojenną i nie stosowała się do niej aż do roku 28 po bitwie o Yavin. Podczas operacji Młot Imperatora dokonano bombardowania podczas bitwy o Borelias, skutkiem czego było tymczasowe wycofanie się wrogiej armii Chulkankla po odniesieniu ciężkich strat. Jak sami widzicie, rozkaz ten miał szeroki wachlarz zastosowań, za którym szła zawsze destrukcja i śmierć. Budził on zawsze kontrowersje, nawet wśród oficerów Imperium. Pomimo że był rozkazem ostatecznym, jednak wiele razy jego użycie było często nieuzasadnione i podyktowane sadystycznym podejściem dowódcy okrętu, który poprzez swoją chorą ambicję nie potrafił ocenić trzeźwo sytuacji i uzasadnić użycia Base Delta Zero. Czego pomnikiem jest wiele zrównanych z ziemią i wypalonych do najgłębszych warstw planet, które ledwo nadają się do zamieszkania lub wcale.
I teraz takie pytanie do Was. Jesteście na planecie, na której Imperium przeprowadza ciężką odmianę Base Delta Zero. Ale przebywacie po drugiej stronie globu, wasz obszar nie jest objęty bombardowaniem. Jak myślicie, czy przeżyjecie po zakończonej operacji? Pamiętajcie, nie macie czym uciec z planety. Was zostawiam z tym pytaniem i żegnam się. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!